Zapraszamy na serwis informacyjny Krośnieńskich Wydarzeń. Rok po napaści Rosji na Ukrainę. Robimy krótkie podsumowanie i pytamy, jak się żyje uchodźcom w Polsce. Sprawdzamy, co Anna Maria Wesołowska robiła w Krośnie Odrzańskim. I pytamy o być może piłkarski hit roku. Czy trzecia liga zawita na krośnieński stadion? W piątek imieniny obchodzą Martyna i Teodor, w sobotę Adrian i Łucja, a w niedzielę Fryderyk oraz Oliwia. W sobotę słońce wzejdzie w Krośnie Odrzańskim o godzinie 6:39, a zajdzie o 17:44.
Data 24 lutego 2022 roku zapadnie nam w pamięci podobnie jak data 1 września 1939 roku.
W gminie Krosno Odrzańskie natychmiast ruszyła pomoc Ukraińcom. Wielka mobilizacja, zarówno instytucjonalna, jak i społeczna.
Chcę podziękować wszystkim, którzy się włączali w pomoc dla uchodźców z Ukrainy, zarówno tym osobom, które robiły to zawodowo, ale też naszym mieszkańcom, którzy zrobili to zupełnie bezinteresownie.
Niespełna rok temu w naszej gminie otwarto punkt zakwaterowania uchodźców. Jest to świetlica w Chyżach, gdzie zorganizowano wszechstronną pomoc. Przez ten punkt przewinęło się 37 osób. Obecnie jest tam 14 obywateli Ukrainy. Przedział wiekowy od 2 lat do ponad 70. Wiele osób przyjęli mieszkańcy. W sumie do naszej gminy trafiło ponad 500 Ukraińców.
W różnych lokalizacjach na terenie naszej gminy, głównie w Krośnie Odrzańskim, ale również Wężyska, Czarnowie, Rodnicy, Szklarce Radnickie, Osiecznicy. W tych miejscowościach generalnie ci obywatele Ukraińcy mieszkali.
Do naszych placówek oświatowych przyjęto dzieci z Ukrainy. Jest ich 73.
Grupy do nauki języka, też w formie wolontariatu prowadzonej przez cały rok szkolny. Były to grupy wiekowe dla matek, także mamy miały równolegle lekcje z dziećmi i myślę, że to się bardzo sprawdziło. No taka była gdzieś tam, żebyśmy taką na stałe mogli zrobić takie zajęcia dodatkowe, bo dzieci w szkole uczą się, tak, dodatkowego języka polskiego, natomiast właśnie kwestia osób dorosłych.
Część dzieci nie uczęszcza do naszych szkół, uczą się zdalnie w szkołach ukraińskich. Istotnym elementem pomocy Ukraińcom było nadawanie numerów PESEL.
Także ponad 640 czynności, z czego 619 nadanych PESEL-i. Jest to liczba największa z tych tu podanych, ale to też jest tak, że te osoby uzyskały PESEL i mogły sobie gdzieś dalej podróżować.
Ośrodek Pomocy Społecznej odegrał olbrzymią rolę w pomocy osobom, które musiały opuścić swoją ojczyznę.
Jednorazowe świadczenie w wysokości 300 zł wypłacone zostało dla 552 obywateli Ukrainy, w tym roku dla 10.
Kolejną jednostką zaangażowaną w pomoc i koordynację działań była Straż Miejska. Dodajmy, że od 1 marca osoby przebywające w takich miejscach jak świetlica gminna partycypują w kosztach zakwaterowania i wyżywienia.
5 kobiet, które to w sumie głowy rodziny, tak to nazwijmy, które mają zatrudnienie i pracują tutaj u nas na terenie Krosna Odrzańskiego, są w stanie ponosić koszty wynikające z tej ustawy.
W sumie od lutego ubiegłego roku granicę z Polską przekroczyło ponad 10 milionów Ukraińców. Na swojej drodze spotkałam samych wspaniałych ludzi, Polaków, począwszy od Przemyśla, gdzie trafiłam z Kramatorska po Krosno Odrzańskie. Opowiada Ludmiła Makarenko, obywatelka Ukrainy, która rok temu przyjechała do naszego miasta wraz z wówczas pięcioletnim synem. Dzisiaj pytamy o okoliczności wyjazdu z Ukrainy, o przyjęcie w Polsce, o to, jak się jej żyje w naszym kraju i co czuje, wiedząc, że w bombardowanym dzisiaj regionie jest jej mąż i drugi syn. Ludmiła Makarenko w specjalnym wywiadzie, na który zapraszamy po serwisie informacyjnym, opowiada m.in. o całym życiu spakowanym do walizki, o tym, że przecież niewiele z domu mogła zabrać.
С собой ничего не увезешь в одном чемодане.
Да.
Все остается там. Все труды, все усилия.
Twoja жизнь była w одном чемодане. Twoja весь жизнь.
Да. Да, моя и моего ребенка. Мы собрались и уехали. А сейчас, когда смотришь на улицы родные, на дом разбитый на Марата, когда ты знаешь, что у тебя коллеги жили в этом доме, слава богу, не было в тот момент, то страшно.
Ten wyjątkowy wywiad w całości po serwisie informacyjnym. Zapraszamy. Wiele osób kojarzy tę osobę z telewizji, jednak sędzia Anna Maria Wesołowska to nie tylko postać z ekranu, ale także prawdziwa prawniczka i sędzia w stanie spoczynku, która na dodatek odwiedziła Krosno Odrzańskie, a konkretnie zespół szkół specjalnych, gdzie poprowadziła warsztaty z uczniami, pedagogami, a także rodzicami.
7 milionów dzieciaków ze mną rozmawiało na żywo, więc mam możliwość porównania. I tutaj byłam zaskoczona mądrością pytań, Uwagą, bardzo taką skupioną, mimo tego, że widać też trudy tego rodzaju placówki.
To także autorka książek m.in. Nie kłóćcie się, jak pomóc dziecku, kiedy rodzice się kłócą, czy Bezpieczeństwo młodzieży, poradnik prawny. To właśnie tematy dzieci i młodzieży dominowały podczas spotkania z sędzią Anną Marią Wesołowską. To była także okazja na poznanie autorskiego programu profilaktycznego.
On powstawał dzięki Państwu, dzięki tym kontaktom, które mamy od wielu, wielu lat i z dyrektorami szkół, bo od OSKO się zaczęło kiedyś w Toruniu, pamiętam, kiedy to nauczyciele stawali na głowie, żeby zacząć zmieniać rzeczywistość szkolną. Bardzo dużo też nauczyłam się od dzieci i młodzieży, bo to oni mają fantastyczne pomysły.
To było ważne spotkanie, podczas którego poruszono szereg zagadnień. Nowe zagrożenia dla młodzieży, nowe, czasem nieoczywiste formy przemocy wobec dziecka, niebieska karta, mediacja, współpraca rodzice, szkoła, rola edukacji prawnej czy obecne przepisy bądź zmiany w tychże przepisach z korzyścią dla wszystkich. Jeszcze większa dawka piłkarskich emocji na wiosnę w Krośnie Odrzańskim? To możliwe. Jako pierwsi informujemy, że do Krosna być może zawita Trzecia Liga, czyli rozgrywki na poziomie centralnym. To wszystko może być zasługą Kariny Gubin, która od sezonu 2022-2023 rywalizuje właśnie na tym szczeblu.
Karina nie będzie mogła grać na bocznym, tam nie jesteśmy w stanie w żaden sposób zabezpieczyć, a więc nie jest to możliwe. I jedyne, co jest możliwe w moim rozumieniu, to jest stadion w Krośnie lub w Lubsku.
Co równie istotne, sam prezes przyznaje, że wybrałby stadion właśnie w Krośnie Odrzańskim.
Ja osobiście jestem jakby ukierunkowany i ten, że jeśli już, to Krosno.
A stadion w Gubinie ma zostać zmodernizowany.
Na stadionie w Gubinie zmieniają się trybuny, zmienia się boisko, bieżnia, praktycznie wszystko. Tam będzie wszystko, wały znikną, tam będzie wszystko rozryte.
Lekkoatletyka czy piłka nożna? Wygląda na to, że w Gubinie postanowili podzielić sportowe środowisko, wywołując tym samym dyskusję.
Nie wiem, ilu mamy lekkoatletów w Gubinie, ale niewielu i pójdzie bardzo dużo pieniędzy na całą infrastrukturę lekkoatletyczną, a oszczędzamy za wszelką cenę na piłce nożnej.
Województwo lubuskie dla fanów piłki nożnej znane jest raczej jako piłkarska pustynia. Wystarczy spojrzeć na mapę i od razu widać dlaczego. Ekstraklasa, pierwsza liga czy druga liga to sfera marzeń dla piłkarskich zespołów z naszego regionu. Tego typu podejście może dziwić, tym bardziej, że dobry zespół piłkarski może być wizytówką miasta i regionu. A jak przyznaje prezes Kariny, miasto nie chce im pomagać.
Karinę w 100% finansuję ja i sponsorzy.
Pierwszy mecz rundy wiosennej Carina zagra już w ten weekend, jeszcze na swoim stadionie. Po serwisie zapraszamy na rozmowę z Andrzejem Iwanickim, prezesem Cariny Gubin. To było nieuniknione. Ten budynek po prostu musiał zostać wyburzony. W Sarbii doszło do rozbiórki świetlicy wiejskiej, która w trosce o bezpieczeństwo mieszkańców została usunięta. Właściwym sformułowaniem byłoby tutaj użycie określenia byłej świetlicy wiejskiej. Ten budynek przestał pełnić funkcję świetlicy 2 lata temu.
Świetlica to już nie funkcjonuje od 2-2,5 roku. Gdzieś w tym czasie, bo tu w tej świetlicy jeszcze był sklep wiejski. No i tam też sklep został zlikwidowany od 5 lat, około też, bo to tak też trudno trafić.
Powodem wyburzenia budynku było przede wszystkim to, że był on w fatalnym stanie technicznym. Co warte podkreślenia, decyzję podjęli eksperci.
Zaczął już sufit walić, już to zagrożenie było, no i sklep przestał istnieć. No i później zaczęło się z tą świetlicą coraz bardziej, bo tam i kominy były w słabym stanie i w ogóle ściany zaczęły pękać. No i nadzór budowlany z określeniem budowlanych doszli do takiego wniosku, że jednak tę świetlicę trzeba rozebrać, bo nie nadaje się do remontu.
W przeszłości pojawiały się już próby ratowania tej świetlicy wiejskiej, problemem jednak były koszty.
Lat trochę do tyłu my żeśmy tu tą świetlicę próbowali ratować, no ale sam dach, kosztorys był robiony, bo był kosztorys robiony. Jak poprzedni raz byłem sołtysem, no to kosztorys wyszedł 100 tysięcy na sam dach, mówi, a mury jednak były słabe.
Co teraz, pytają mieszkańcy. Wydaje się, że opcji jest kilka. Czy w miejsce wyburzonej świetlicy powstanie nowy obiekt, a może świetlica powstanie w innym istniejącym już budynku? Sołtys Sarbii ma nadzieję, że przede wszystkim nowa świetlica powstanie.
A ja myślę, że dojdzie do tego, że będziemy mieli nową, fajną świetlicę.
Po serwisie zapraszamy na rozmowę z sołtysem Sarbii Ryszardem Maternią, m.in. o powodach rozbiórki świetlicy wiejskiej. Ta tablica, którą właśnie pokazujemy, wywołuje wiele różnych, często kontrowersyjnych emocji. I ta tablica została zdewastowana przez nieznanych wandali. Cmentarz wojenny poległych żołnierzy radzieckich w latach 44-45 to miejsce pamięci, choć w obecnych czasach dla niektórych mocno kontrowersyjne. Tablica była cała oblana farbą. Zakład Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Krośnie Odrzańskim podjął szybkie działania.
Swego czasu rozmawialiśmy z panem burmistrzem na ten temat. Temat został przekazany do pani naczelnik.
No a myśmy tam kaplicę spróbowali doczyścić już później.
Pierwotnie cmentarz znajdował się na skwerze przed Zamkiem Piastowskim, gdzie obecnie jest parking. Ekshumacji dokonano w 1948 roku i przeniesiono szczątki na obecne miejsce. Na cmentarzu znajduje się 50 mogił zbiorowych, w których spoczywa łącznie 314 żołnierzy Armii Radzieckiej. 12 tysięcy złotych. Tyle ma kosztować w tym roku utrzymanie tego cmentarza wojennego.
Mamy te pieniądze i na utrzymanie cmentarza wojennego.
Do tematu prac realizowanych przez ZGKiM będziemy jeszcze wracać. Firma ma wiele pomysłów. Jednym z nich jest m.in. powstanie kolumbarium na cmentarzu komunalnym, o czym będziemy informować w kolejnych tygodniach. To już ostatni tydzień, by podjąć decyzję i powiedzieć tak dla babskiego wieczoru. Wydarzenie odbędzie się w najbliższy piątek, 10 marca. Baby, ach te baby, bo taka w tym roku jest myśl przewodnia, będzie okazją, by zaprezentować rolę kobiet we współczesnym świecie. Z lekkim przymrużeniem oka.
Będzie troszeczkę drobnych upominków, tak jak zwykle. Jak zwykle będzie też coś na słodko. Jak zwykle będzie też nam towarzyszyła myśl przewodnia w postaci baby ach te baby, bo gdzie diabeł nie może, tam kobietę poślij. W związku z tym będzie okazja do zrobienia sobie fotografii, bo każdy może być znaną kobietą. Zdradzę tylko, że Kopernik też była kobietą. Wiemy to po obejrzeniu Sex Misji sprzed wielu, wielu lat. Będą pokazy tańca.
Bilety w sklepach Żabka przy Szachownicy i w dawnym Fresh Markecie oraz w Zamku. W tym roku cena wejściówki to 40 zł. Na panie, które zdecydują się wziąć udział w wydarzeniu, czekać będzie wiele atrakcji. Część z nich pozostanie tajemnicą aż do momentu imprezy.
Oczywiście będziemy się bawić. Będzie troszeczkę drobnych upominków, tak jak zwykle. Jak zwykle będzie też coś na słodko.
My tylko zdradzimy, że podczas wieczoru pojawi się Elvis Presley, ten prawdziwy król. Jeszcze raz przypominamy, Babski Wieczór pod hasłem Baby ach te baby w piątek 10 marca o godzinie 18 w hali sportowo-widowiskowej przy ulicy Pułaskiego 3 w Krośnie Odrzańskim. Kupujcie bilety. Po ponad 28 latach służby w szeregach Państwowej Straży Pożarnej nadszedł czas na odpoczynek. Podczas uroczystej zbiórki w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Krośnie Odrzańskim pożegnano zastępcę komendanta powiatowego PSP w Krośnie Odrzańskim, starszego brygadiera Grzegorza Lisika, który przeszedł na emeryturę.
Pan starszy brygadier Grzegorz Lisik to zaangażowany w sprawy służbowe oficer, cieszący się autorytetem i będący dużym wsparciem dla przełożonych.
Potrafiący pracować w zespole, komunikatywny i kreatywny. Posiadający właściwe predyspozycje dowódcze.
Starszy brygadier Grzegorz Lisik swoją służbę rozpoczął w 1994 roku. Przez wiele lat był związany ze Strażą Pożarną w Żarach. Dnia 1 września 2020 roku lubuski komendant wojewódzki PSP powierzył brygadierowi Grzegorzowi Lisikowi pełnienie obowiązków zastępcy komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Krośnie Odrzańskim. Na stanowisko to został powołany 1 stycznia 2021 roku.
Dziś kończę służbę w Państwowej Straży Pożarnej po przesłużeniu w tej formacji ponad 28 lat i 6 miesięcy. Jest to piękna służba niosąca ratunek i pomoc bliźniemu. Bogu na chwałę, ludziom na ratunek. To dewiza naszej służby, która przyświeca każdemu strażakowi. Dewiza, której pozostałem wierny.
Od tego czasu aktywnie współpracował z różnymi instytucjami na terenie gminy czy powiatu, w tym także z lokalnymi władzami.
Cieszę się bardzo, że miałem przyjemność witać Cię tutaj 2,5 roku temu, że mieliśmy możliwość współpracować, szczególnie przy naszych trudnych samorządowych inwestycjach i dziękuję bardzo za to wsparcie i porady, które od Ciebie otrzymywaliśmy.
Ja chciałem w imieniu samorządu gminy Krosno Odrzańskie podziękować za bezpieczeństwo, które Pan nam gwarantował, które Pan nam zapewniał każdego dnia. Wiedziałem, że mogę spać spokojnie, bo Pan jest w komendzie.
Grzegorz Lisik wielokrotnie był nagradzany przez komendantów szczebla wyższego za udział w działaniach ratowniczo-gaśniczych, jak i za wzorowe pełnienie obowiązków służbowych.
Grzegorz, teraz powiem tak, słowa Marka Grechuty. Piękne są dni, których jeszcze nie znamy. Życzę Ci, żeby te następne dni były tymi dniami, które będziesz na nowo odkrywał i realizował się w ten sposób, który nie pozwalała służba i dobro służby. Dziękuję Ci za całokształt, za piękną kartę historii.
Siatkarskie emocje w wykonaniu najmłodszych wracają do Krosna Odrzańskiego. Całkiem niedawno odbył się pierwszy ogólnopolski turniej mini-siatkówki o Puchar Burmistrza Krosna Odrzańskiego, w którym wystartowało niemal 50 zespołów. Teraz czas na rozgrywki Kinder Joy of Moving.
4 marca odbywają się u nas trójki chłopców. Zgłosiło się na chwilę obecną 19 drużyn. 22 marca kolejny turniej, przepraszam, eliminarz i 22 kwietnia. Natomiast finał będzie się też u nas odbywał z całego województwa. 30 kwietnia został zaplanowany termin finału Kinder Joy trójek chłopców.
Pierwszy z trzech turniejów już w najbliższą sobotę w hali sportowo-widowiskowej przy ulicy Pułaskiego 3 w Krośnie Odrzańskim. Będzie to rywalizacja trójek chłopców. Start o godzinie 9:30. W zmaganiach nie zabraknie reprezentantów Krosna Odrzańskiego, dlatego warto ich dopingować na żywo, na trybunach. Zapraszamy. Zakończyła się faza zasadnicza trzeciej Ligi Mężczyzn w siatkówce sezonu 22-23. Po latach przerwy do seniorskich rozgrywek wróciła Tęcza Krosno Odrzańskie, od razu prezentując wysoki poziom. Krośnieński zespół awansował do fazy play-off. W ostatniej 10. kolejce siatkarze SKS Tęczy w meczu na szczycie pokonali lidera ligi KS Atak Gorzów Wielkopolski i to 3-0. Co warte podkreślenia, to była jedyna porażka gorzowian w tej fazie rozgrywek. Tęcza natomiast na 10 rozegranych meczów wygrała sześciokrotnie. Tym samym zapewniła sobie drugie miejsce w tabeli. Do rundy play-off zakwalifikowały się 4 pierwsze zespoły. Druga Tęcza zmierzy się z trzecim po fazie zasadniczej UKS-em 13 Zielona Góra. Pierwszy mecz już w najbliższą sobotę, 4 marca o godzinie 11 w Zielonej Górze. Rewanż w niedzielę 12 marca o godzinie 16 w Krośnie Odrzańskim. Zachęcamy, by przyjść i kibicować naszym. Choć rok 2022 dobiegł już końca i od ponad 2 miesięcy mamy 23, to biegaczom i miłośnikom aktywnego spędzania czasu pozostała jeszcze jedna rzecz do wykonania, teoretycznie z roku ubiegłego. Wyznaczono trasę zimowej edycji Krośnieńskiej Zadychy 2022. To nieco ponad 10 km do pokonania. Wyścig z czasem i z własnymi słabościami już trwa. Start na skrzyżowaniu Bielów, Czetowice, Osiecznica. Po raz kolejny w większości jest to szlak poprowadzony leśnymi lub polnymi ścieżkami. Tym razem bez trudnych podbiegów. Jak za każdym razem przypominamy, trasę można pokonać na własnych nogach, biegiem lub marszem, na przykład też spacerując po prostu. Następnie wysyłamy maila z potwierdzeniem pokonania trasy pod adres lukasz@osirkrosno.pl. Może to być track z zegarka albo na przykład zdjęcia. Krośnieńska Zadycha to idealny pretekst do spędzenia czasu na świeżym powietrzu i do aktywności fizycznej. Na pokonanie zimowej trasy Krośnieńskiej Zadychy uczestnicy wydarzenia mają czas do soboty 11 marca włącznie.
Ładny, słoneczny weekend przed nami. W sobotę termometry wskażą 5 stopni powyżej zera, jednak w bezchmurną noc z soboty na niedzielę będzie już minus 6. W niedzielę, szczególnie do południa, mnóstwo słońca, a w najcieplejszym momencie dnia możemy spodziewać się plus 3 stopni. Podobna pogoda utrzyma się przez kolejne dni. Wiatr będzie słaby z zachodu.